Witam Was, kochane, na moim kanale. Nazywam się Hela. Na social mediach możecie mnie kojarzyć jako Haliszka Treningi. Dzisiaj przychodzę z Q&A na temat siłowni. Prosiłam Was ostatnio na Instagramie o zadawanie pytań, Waszych obaw, wątpliwości na temat siłowni i dzisiaj na wszystkie odpowiem. Także zaczynamy, przechodzimy do śniadania. Dopiero wstałam i zaczynam właśnie nagrywki do tego Q&A, więc będziemy robić na śniadanie włoskiego bajgla. Pierwszym pytaniem: czy da się rozbudować pośladki bez rozbudowy ud? Posłyszałam, że jest to niemożliwe. Tak, da się, ale trzeba wiedzieć, że ćwicząc pośladki, ćwiczymy również uda. Najczęściej powielanym błędem, który prowadzi do rozbudowy mięśni ud zamiast pośladków, jest prawidłowa technika i źle dobrane ćwiczenia. Polecam trenować pośladek we wszystkich jego funkcjach: prostowania, stabilizacji i odwodzenia w stawie biodrowym. Warto jednak mieć w planie swoim ćwiczenia na mięśnie ud, żeby nie prowadzić do dysproporcji i zaburzeń w postawie ciała. Do włoskiego bajgla będziecie potrzebowały bajgla. Przepis Wam tutaj wrzucę, jest on z mojego e-booka żywieniowego. Lecimy do kolejnego pytania. Ćwiczenia na brzuch, jakie polecam? Więc tak, na pewno polecam dla osób początkujących, które trenują w domu, wszelkiego rodzaju skłony, wznosy, Russian twist, unoszenia nóg leżąc, planki, czy to boczne, czy zwykłe. Wiecie, że brzuch, tak samo jak inne mięśnie, potrzebuje bodźca w postaci ciężaru lub progresowania ilością powtórzeń. Tak samo jeśli nie możecie progresować ilością powtórzeń, nie możecie zwiększać ciężaru, polecam Wam po prostu zacząć kontrolować bardziej tempo danego ćwiczenia. Jest to bardzo ważne. Jeśli możecie trenować na siłowni, polecam ćwiczenie Allachy. Jest to super ćwiczenie na mięsień prosty brzucha. Jak już się z nim polubicie, to naprawdę fajnie to ćwiczenie wchodzi. Wszelkiego rodzaju wznosy, unoszenia nóg w zwisie, do klatki piersiowej, martwy robak. Jeśli chcecie też popracować nad stabilizacją, polecam ćwiczenie Hollow Body. Strach przed wyśmianiem, który mnie paraliżuje i boję się siłowni. Wiem, że wiele z Was ma, kurczę, ten problem, gdzie boicie właśnie pójść na tą siłownię przez to, że boicie się oceny innych ludzi, tego jak inni będą na Was patrzeć, zwracać uwagę, że wyśmiewać, a tak nie jest. Każdy przychodzi tam po to, żeby wykonać swoją robotę, swój trening. Więc polecam Wam, żebyście na początku poszły sobie na bieżnię, zobaczyły, co gdzie się znajduje i sama ja staram się na swoim Instagramie, na Instagramie Haliszka Treningi, pokazywać Wam, że możecie być w czymś początkującym i jest to jak najbardziej okej.
I możecie sobie zobaczyć, u mnie na profilu zaczynałam w tym roku kickboxing, miałam z burleski, z reggaetonu i teraz zaczęłam łyżwiarstwo figurowe. I możecie sobie zobaczyć, czy jest pod tymi filmikami początkującymi i postami z początków, czy jest jakiś hejt. Czy ktoś mi mówi, że coś zrobię źle. No nie, przez to, że jesteś osobą początkującą, masz prawo popełniać te błędy i jest to jak najbardziej naturalne. Nikt, kto już jest obeznany w siłowni, kto chodzi już przez 5 parę lat dobrych na siłowni i trenuje, nie będzie Cię wyśmiewał przez to, że dopiero zaczynasz, tylko raczej kibicował i prędzej ktoś do Ciebie podejdzie, żeby Ci doradzić, pomóc. Ty też możesz na spokojnie zapytać się, hej, nie wiem, jak używać tej maszyny, pokażesz mi, jak zrobić parę powtórzeń. Osoby bardziej doświadczone mogą Wam po prostu pomóc. Możecie sobie wziąć pierwszą lekcję z trenerem personalnym, tak żebyście po prostu czuły się tam pewnie. Jakie suple przyjmować podczas regularnych treningów na siłowni? Mowa o 3 treningach. Także ja mam tutaj swoje suple. Najlepiej zrobić badania, żeby sprawdzić, czego Wam brakuje, ale też zaproponuję Wam parę podstawowych suplementów, które przydadzą się większości z nas. Witamina D3. W Polsce mamy mało słońca, co często prowadzi do niedoborów tej witaminy. Witamina D3 nie tylko wspiera naszą odporność, ale także korzystnie wpływa na zdrowie kości i mięśni oraz poprawia samopoczucie i efektywność treningu. Kolejnym suplementem jest omega-3. Jeśli nie jecie dużo tłustych ryb, takich jak łosoś, makrela czy śledź, warto sięgnąć po suplementy omega-3. Kwasy omega-3 wspierają pracę serca, mózgu i działają przeciwzapalnie, co korzystnie wpływa na regenerację po treningu. Dla wegetarianek i wegan doskonałym wyborem będą preparaty z alg dostarczające cenne DHA i EPA. Przejdźmy teraz do słynnej kreatyny. Polecam Wam suplementować do 5 gramów dziennie. Najlepiej, żebyście spożywały ją po posiłku wysokowęglowodanowym, najlepiej się przyswaja. Wiecie, że kreatyna wspomaga rozrost mięśni oraz korzystnie wpływa na pracę mózgu, więc poprawia koncentrację, więc jeśli macie dużo nauki, czy to na studiach, czy to właśnie w szkole, czy w pracy, warto właśnie suplementować kreatynę. Nie tylko dla korzyści treningowych, ale właśnie korzyści mentalnych. Ostatnim suplementem, który Wam polecę, jest cytrulina. To aminokwas, który wspiera produkcję tlenku azotu, który prowadzi do przepływu krwi do mięśni. Możesz trenować dłużej i bardziej efektywnie, ponieważ opóźnia uczucie zmęczenia. Także ten suplement wspomaga Twoją wydolność podczas treningu. Ważniejsze jest to, żebyście dobierały suplementy zgodnie z waszymi potrzebami, dlatego zachęcam do regularnego badania się i dbania o zdrową, zbilansowaną dietę. Talia jak Twoja? Proszę o tipy. To pytanie pojawia się bardzo często. Talia w dużej mierze zależy od naszej anatomii, na przykład od ustawienia kolców biodrowych, ale trening może ją optycznie podkreślić. Warto trenować górę ciała, gdzie delikatnie rozbudujesz ręce i barki, co pomaga stworzyć węższej talii. Trening dołu powinien być skupiony na pośladkach. Oczywiście nie zapomnij o trenowaniu ud i łydek, ale też, żeby nie za mocno ich rozbudować. Ostatnio była u mnie premiera premieru Klepsydry, więc zachęcam do zobaczenia mojej strony internetowej www.haliszkatreningi.pl. Tam jest dokładnie pokazany projekt Klepsydra. Jest prywatna grupa. Z tym planem treningowym dziewczyny osiągają efekt właśnie figury klepsydry. Ostatnie pytanie do mojego śniadania. Kiedy powinno robić się mini cut? Mini cut powinnaś zrobić, kiedy jesteś jakiś czas w zbyt dużej nadwyżce kalorycznej i oprócz mięśni przybierasz zbyt dużo tkanki tłuszczowej, a chcesz budować dalej.
Ja temu wróciłam z kościoła, także mam ochotę na coś właśnie słodkiego i zrobiłam sobie wcześniej jednoporcyjną szarlotkę, też z mojego e-booka Dieta bez wyrzeczeń. Będę ją podawała na ciepło z lodami wysokobiałkowymi. Skąd wiedzieć, jak robić progresję z ciężarem i jak dobrze dobrać obciążenie? Więc jeśli jesteś osobą początkującą, polecam na początku, jak robisz trening dołu, wziąć ciężarki 6-8 kg. Jeśli wykonujesz trening góry, polecam zacząć na spokojnie od 2-4 kg. Jesteśmy tak zbudowane, że mamy słabszą górę ciała. Co do samej ilości powtórzeń, jak progresować? Jest to bardzo ciekawe pytanie, więc pokażę jeszcze Wam tylko tą szarlotkę przepyszną. Zaraz podgrzeję ją i dodam na nią lody. Jeśli chcesz budować właśnie masę mięśniową, ważne jest to, żebyś progresowała. Czy to ciężarem, czy to ilością powtórzeń. Ale jak to zrobić? W praktyce wygląda tak, że w ćwiczeniach wielostawowych, mówimy teraz głównie o treningu dołu, bo wiem, że większość z Was właśnie to interesuje. Ćwiczenia wielostawowe to są takie jak hip thrust, martwy ciąg, gdzie trenujemy na wolnym ciężarze. Tutaj starajcie się wykonywać od 8 do 10 powtórzeń, tak żeby było Wam ciężko, bo tak samo oprócz progresowania musimy trenować blisko upadku mięśniowego. I w tym momencie robią się mikrourazy w mięśniach, później dzięki regeneracji białku te mięśnie mogą się odbudowywać i mogą zwiększać swoją wielkość. Jeśli przy hip thrustach weźmiecie sobie 10 kg, czujecie, że jest Wam łatwo i możecie zrobić 12 powtórzeń, zwiększcie ciężar tak, żeby te 10 powtórzeń było ciężkie. Jeśli to będzie takie 6-8, bym została przy tym ciężarze, aż dojdziecie do momentu, aż zrobicie 10 powtórzeń. W ćwiczeniach izolowanych, czyli tam, gdzie pracujemy zwykle na maszynach, polecam Wam wziąć jak najmniejsze obciążenie na początku, żebyście przede wszystkim nauczyły się techniki, zanim zaczniecie progresować.
I wtedy będziecie mogły zobaczyć piękne rezultaty. W ćwiczeniach izolowanych polecam dochodzić do 12, 14, a nawet 15 powtórzeń. Jeśli już dojdziecie do 15 powtórzeń i już te 15, 13, 14, 15 będzie już naprawdę ciężkie, jesteście na idealnym ciężarze. Jeśli jednak umiecie zrobić nawet 20 powtórzeń, od razu zwiększamy ciężar. Pamiętajcie też, żeby pilnować zakresu ruchu, żeby przez ciężar on się nie zmieniał, żebyście kontrolowały też tempo, nie tylko skupiały się na tym, żeby progresować. Możecie progresować właśnie ilością powtórzeń, tempem, możecie wykonywać dodatkowe pauzy i właśnie zwiększać ciężar. Czy robiąc tylko lekkie treningi jest sens brać kreatynę? Nawet podczas lekkich treningów warto uwzględnić kreatynę w swojej suplementacji. Jest to jeden z najbardziej przebadanych suplementów diety, który nie obciąża narządów. Kreatyna wspomaga wzrost siły oraz masy mięśniowej, przyspiesza regenerację mięśni, a także korzystnie wpływa na funkcjonowanie mózgu. Polecam suplementować o dowolnej porze dnia od 3 do 5 gramów dziennie. Mam pytanie, o co się opierasz, jak robisz hip thrusty? Ja opieram się o ławkę, to mi ucieka do tyłu. Więc tak, ja zwykle wykonuję hip thrusty na boksie. Tutaj Wam pokażę. Ważne jest to, żeby ten boks opierał się o coś z tyłu, czy to o ścianę, czy to jakiś słup, czy nawet o jakiś ciężar, żeby Wasze oparcie się nie ruszało podczas ćwiczenia. Bo jeśli tracimy stabilizację, nie możemy wziąć wystarczającego ciężaru, przez to ciężej jest dojść do upadku mięśniowego, no i wiadomo, efekty po prostu później są słabsze. Uwielbiam szarlotkę i to jeszcze na ciepło z lodami. To już jest inny wymiar przyjemności. Pamiętajcie, że na wszystko jest miejsce w diecie. To, że raz na jakiś czas zjesz sobie coś, to nic nie znaczy. To nie znaczy, że będziesz miała gorsze rezultaty. Tylko pamiętajcie po prostu o ilości, umiarze i po prostu częstotliwości jedzenia takich rzeczy. Ja tutaj mam przepis akurat wysokobiałkowy, względnie zdrowy na właśnie szarlotkę jednoporcyjną. Też będę za parę godzin zbierała się na siłownię, także jeszcze chwilę przed wyjściem nagram Wam, co jem przed treningiem.
5 rzeczy, które zawsze bierzesz na trening. Zawsze mam ręcznik, statyw. Nie ma treningu, na który nie biorę statywu, albo trafia się to bardzo, bardzo rzadko. Paski do podnoszenia ciężarów, owijkę tutaj do robienia na wyciągu kickbacków czy cable hip abduction. I zawsze mam ze sobą butelkę wody. Od razu te pytanie poprzednie połączę z mogłabyś doradzić, co powinnam zabrać ze sobą, idąc pierwszy raz na siłownię. Oprócz wody powinnyście też mieć oczywiście buty na zmianę, żeby sobie przebrać.
Niekoniecznie nie musicie na początku mieć tych owijek i właśnie pasków. One powinny znajdować się, przynajmniej właśnie takie na kostkę, powinny znajdować się na Waszej siłowni. Warto ze sobą mieć ręcznik, możecie wziąć też perfumy, dezodorant, tak żebyście mogły się odświeżyć przed i po treningu. Polecam Wam też wziąć jakąś małą szczotkę do włosów, zapasową gumkę, nigdy nie wiadomo, chusteczki, coś do ust, jeśli chcecie. Jeśli planujecie lub chodzicie do sieciówki, polecam Wam zawsze z sobą mieć taką oto kłódkę, żeby móc sobie zamknąć szafkę w szatni. Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda siłownia, jak się po niej poruszać, też nawet od takiej błahej rzeczy, jak wygląda szatnia, jak można z niej korzystać, to wszystko zobaczycie w moim kolejnym filmie na YouTubie, także zachęcam do zaobserwowania, zostawienia łapki w górę, jeśli takie filmy Wam się podobają, jeśli mam tworzyć dla Was więcej takich materiałów.
Planowałam długo szybciej zacząć robić sobie treningowy posiłek. Niestety ilość pracy mnie przytłoczyła, także dopiero teraz zaczynamy i robimy sobie tak. Będziecie potrzebowały granoli lub musli. Ja uwielbiam granolę z Biedronki proteinową. Do tego skyr i owoce. Ja zwykle stawiam na banana i na kiwi, czasem dodaję też do tego maliny. Przechodzimy do pytania. To bardzo ogólne pytanie, ale wytłumaczysz, jak działa masa i redukcja. Więc tak, mamy zero kaloryczne. Ważne, żebyście sobie dobrze to obliczyły i wiedziały, jakie jest Wasze zapotrzebowanie kaloryczne. W tym momencie możemy wejść na nadwyżkę, czyli na masę, lub na niedobór kaloryczny, czyli tak zwaną redukcję. Dzięki temu przy masie mamy możliwość zwiększenia masy mięśniowej, przy redukcji mamy możliwość gubienia i tkanki tłuszczowej, i mięśni. To zależy od celu, od tego, jak chciałybyście wyglądać. Masa jest to jedzenie ponad swoje zapotrzebowanie kaloryczne i od razu automatycznie będzie zwiększała Wam się waga. Przy niedoborze, jak sama nazwa wskazuje, jest to niedobór kalorii, także będziemy zmniejszać wagę w ciele. Pamiętajcie, czy to przy redukcji, czy przy masie, o podaży białka. Dzięki temu możemy zachować przy redukcji tkankę mięśniową, a skupić się na gubieniu tkanki tłuszczowej i przy masie możemy budować po prostu tą tkankę mięśniową i osiągać spektakularne efekty. Jaka jest nadwyżka kaloryczna przy budowaniu pośladków? Więc tak, zacznij od 300 do 500 kalorii nadwyżki, kontroluj postępy i w razie braku większych efektów zwiększ kaloryczność.
Jak już jesteśmy przy masie, lecimy z kolejnym pytaniem. Co robić, a czego nie na masie i ile powinna trwać? Sam okres masy powinien trwać mniej więcej od 12 do 15 tygodni. Bardzo ważne jest to, żebyś pamiętała o białku. Spożywaj od 1,7 do 2 gramów białka na każdy kilogram masy ciała dziennie. Wybieraj płynne produkty, koktajle, różne jogurty pitne i tym podobne. Skup się na tym, żeby jeść regularnie i małe porcje. Mniejsze porcje łatwiej jest zjeść, dlatego zwiększ ilość posiłków w ciągu dnia. Jedz wysokokaloryczne produkty, takie jak awokado, orzechy, pełnoziarniste pieczywo, kasze, ryże, masło orzechowe, ryby, czekoladę, suszone owoce. Jest to ważne, żebyś unikała na siłę wpychania sobie jedzenia, bo tylko się zrazisz. Ważne jest to, żebyś unikała takiej presji nakładania na siebie, że musisz w tym posiłku zjeść tyle i tyle kalorii, tyle i tyle gramów białka. Też nie zostawiaj na sam koniec dnia 100 węgli do dobicia, czy 100 gramów białka wieczorem. Ważne jest to, żeby te posiłki były zróżnicowane, żeby w każde miały mniej więcej po 20 do 30 gramów białka. Nie zapomnij też o piciu wody i po prostu nie bój się tej masy, nie bój się tego, że ten poziom tkanki tłuszczowej wzrośnie. Jeśli będziesz pilnowała tego białka, będzie bardziej wzrastał poziom tkanki mięśniowej, a o to tutaj chodzi. Nie zalejesz się, jeśli przeprowadzisz ten proces powoli i świadomie.
Witam Was ponownie. Tym razem przygotowujemy późny obiad. Będzie to chili con carne. Najchętniej po treningu bym poszła spać, no ale nikt obiadu za mnie nie zrobi. Jak pewnie widzicie, tutaj jest pokazane, co jest potrzebne tak naprawdę do tego obiadu. I macie tutaj znów, możecie sobie zrobić screena. I jak zrobicie właśnie któryś z tych przepisów, dajcie znać, napiszcie do mnie czy na Instagramie, będzie mi bardzo miło. Ja to najbardziej obawiam się wzroku, wyśmiania i braku znajomości używania maszyn. No i jeszcze drugie pytanie, w sumie druga obawa. Zła technika oceniona przez innych. Jeśli też masz takie wątpliwości, zachęcam do zobaczenia mojego profilu, bo znając technikę ćwiczeń, nie będziesz się stresowała. U mnie na profilu jest seria właśnie z poprawną techniką na dół ciała. Pokazuję, jak właśnie trenować, żeby sobie nie zrobić przede wszystkim krzywdy i cieszyć się z tych treningów. No i kolejny filmik na moim tutaj YouTubie będzie o tym, jak używać maszyn na siłowni. Jeśli też jesteś taką osobą, która boi się wejść na tą siłownię, przez to, że po prostu nie wie, czego może się tam spodziewać,
Zachęcam do zaobserwowania. Kolejny filmik już za 2 tygodnie, gdzie właśnie pokażę, jak używać maszyny na siłowni. Pierwsza część będą to ćwiczenia na dół ciała. Jeśli Wam się spodoba, oczywiście nagram drugą. A teraz lecimy przygotowywać chili con carne. Masz jakieś rady na ogarnięcie jakości snu? Przede wszystkim kładźcie się o regularnych porach. Przed snem ograniczcie światło niebieskie. Zamiast telefonu możecie wybrać książkę. Unikajcie kofeiny po 16. Śpij w ciemnym i w chłodnym pokoju. Dla lepszego samopoczucia zamiast rano sięgać po telefon, jeśli możesz, wyjść na krótki spacer w słońcu. Nawet jeśli jest pochmurno, to słońce do nas i tak dociera przez chmury. Jakie są Twoje ulubione ćwiczenia na pośladki? Więc zanim odpowiem na to pytanie, od razu Wam powiem, że na początku kroimy cebulę z oliwą lub z olejem. Smażymy, aż się cebula zarumieni. Do tego dodajemy mięso, później paprykę i resztę też teraz będę pokazywała. Moim ulubionym ćwiczeniem wielostawowym jest przysiad i RDL. Wiem, że na początku wiele z Was, jak zaczyna trenować i robi ćwiczenie RDL, to się z nim nie lubicie, przez to, że przed odcinek lędźwiowy Was boli, ale wystarczy ogarnąć technikę i naprawdę później fajnie wchodzi to ćwiczenie w pośladki. Uwielbiam też wykopy w bok na wyciągu. Hej, po jakim czasie można spodziewać się pierwszych efektów, ćwicząc siłowo 3 razy w tygodniu? Pierwsze zmiany powinnaś zauważyć po 4-6 tygodniach. Dużo też zależy od Twojego celu, planu treningowego i jak wygląda u Ciebie skala RIR, czyli to jest ilość powtórzeń blisko upadku mięśniowego. Każde ciało reaguje inaczej na trening, wolniej lub szybciej. Każdy też zaczyna z innego miejsca. Przede wszystkim nie porównuj swojego progresu do innych. Skup się na własnym postępie i ciesz się z małych efektów. W jaki sposób dokładnie napiąć brzuch podczas ćwiczeń? Jest to bardzo fajne pytanie. Powinnyście oddychać przeponą. Wyobraźcie sobie, że chcecie napompować z wdechem dół brzucha. W tym momencie napnijcie te mięśnie brzucha i przytrzymajcie. To jest moment tak zwanego bracingu, gdy cały tułów jest gotowy do wysiłku. To oznacza, że zwiększa się ciśnienie wewnątrz jamy brzusznej i stabilizuje kręgosłup. Czy da się osiągnąć wysportowaną sylwetkę, najlepiej jak klepsydra, w domu? Jeśli masz w domu hantle, najlepiej regulowane, ciężarki, gumy oporowe, to jak najbardziej. Tyle, że po paru miesiącach będzie już Ci ciężko progresować. Progresujemy ilością powtórzeń, ale też ciężarem. Więc jeśli nie będziesz miał wystarczającego bodźca w postaci ciężaru, po prostu będzie ciężko Ci zobaczyć efekty. Dużo ćwiczeń, które wykonuje się na siłowni, można wykonać w warunkach domowych. Na przykład kickbacki, wykopy w bok na wyciągu możesz wykonać z gumą oporową. Bułgary możesz położyć nogę na krześle. Hip thrusty możesz się oprzeć o łóżko. Jak przestać obsesyjnie objadać się? To pytanie jest w punkt przez to, że niedawno tworzyłam posta na temat tego, jeśli zmagasz się właśnie z napadami objadania się. Dam Wam linka tutaj w opisie do tego postu.
Ale w skrócie, pamiętajcie o tym, że mózg można przeprogramować, czyli znajdźmy nowe sposoby, jak będziecie sobie radzić na przykład w sytuacjach stresowych, zamiast podjadania. Pamiętajcie, że im bardziej unikacie danego jedzenia, które lubicie, tym później to wszystko z takim efektem jojo przychodzi z powrotem i będziecie jeszcze bardziej chciały to zjeść i wtedy będzie Wam ciężko się opanować. Aby wprowadzić relację zdrową z jedzeniem, musisz zrozumieć, że wszystko ma swoje miejsce w diecie. Możesz zdecydować się na mały przysmak z tych zakazanych produktów na rzecz tego, żeby później nie popaść po prostu w skrajność i właśnie objadanie się. Wszystko zależy od ilości i tego, czy wliczamy to w swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Pamiętajcie, żeby jeść od rana, żeby nie czekać do obiadu z pierwszym posiłkiem, będzie Wam później po prostu ciężej pohamować się. Planujcie też z wyprzedzeniem to, co będziecie jadły w danym dniu. Dodaję soli, pieprzu, przyprawy meksykańskiej i przyprawy do burrito, bazylii, oregano i trochę ziół prowansalskich. Co zrobić, gdy jesteś pierwszy raz na siłowni? Więc tak, od razu Wam podlinkuję, mam bardzo dużo przykładowych treningów na swoim Instagramie oraz możecie zobaczyć też mój filmik, najlepszy trening na pośladki, który znajdziecie na moim kanale. Przede wszystkim pamiętaj o dobrym rozgrzaniu się i o tym także, żeby później na końcu treningu się rozciągnąć, porolować. Jak zacząć jako 15-latka? Polecam zacząć od treningów w domu i połączę to od razu z pytaniem, czy na siłowni ćwiczenia są efektywniejsze niż te, które można zrobić w domu. I w sumie wcześniej też już o tym odpowiadałam. Jeśli masz ciężar i możesz sobie nim delikatnie progresować, to jak najbardziej zobaczysz efekty, ale na siłowni Ci będzie łatwiej właśnie progresować z tym ciężarem, który jest bardzo ważnym bodźcem dla rozbudowy mięśni i na pewno szybciej możesz zobaczyć te efekty niż trenując w domu. Ale oczywiście siłownia też nie jest dla każdego, więc jak najbardziej możesz zacząć od trenowania w domu. Jeśli masz 15 lat, treningi w domu będą idealnym rozwiązaniem, gdzie już przygotujesz się na to, że przygotujesz swoje ciało na trening. Możesz wykonywać ćwiczenia z gumami oporowymi. Jeśli nie masz ciężarków, możesz wziąć butelkę wody i wtedy po prostu jako butelka wody może służyć jako obciążenie. Gotowe chili con carne. Ja wiem, nie wygląda to tak pięknie jak tutaj na zdjęciu, jak tworzyłam tego e-booka żywieniowego, ale jest to przepyszne. Uwielbiam, uwielbiam go robić. I ostatnie pytanie, tak naprawdę podsumowujące. Nie było to pytanie, tylko akurat tutaj taka wiadomość podnosząca na duchu. Kiedyś się bałam siłowni, od roku chodzę regularnie i kocham. Nie bójcie się, po prostu zacznijcie. Tym akcentem chciałabym zakończyć ten filmik, żebyście nie bały się być osobami początkującymi. Też kiedyś zaczynałam. Wiem, że jest to przerażające. Możecie pójść z przyjacielem, z przyjaciółką, z kimś, kto Wam pomoże, da trochę otuchy. Możecie wziąć sobie trenera personalnego, pierwsze zajęcia, cieszyć się z tego przede wszystkim I nie bać się oceny innych. Macie prawo być osobą początkującą. Tutaj macie przykłady: ja zaczynająca, różne tańce, kickboxing i łyżwiarstwo figurowe. Bez próbowania nie nauczycie się niczego nowego. Pamiętajcie, że poza Waszą strefą komfortu czekają na Was wspaniałe rzeczy i dopiero docenicie to, że udało Wam się wyjść, że jesteście na tyle odważne, że udało Wam się pójść na tą siłownię, polubić się z nią, zobaczyć, że ona nie tylko działa pozytywnie na Wasze ciało, ale też na Wasze samopoczucie mentalne. Dziękuję Wam bardzo za ten filmik. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.